Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj mamy trzynastego grudnia. I niestety nasze pszczółki zaczęły wariować, co widać po wylotkach. Niestety nie każdy ul, bo nie każdy ul. Jednakże większość bardzo obficie chodzi. Najbardziej aktywowana no jak na grudzień krainka. Buckfasty jakoś tak w mniejszym stopniu, jednakże odkłady tegoroczne bardziej są aktywne. I tutaj chyba najbardziej działająca jak na grudzień krainka. Niestety pogoda nie do końca nam sprzyja. Bynajmniej nie teraz. Dziękuję za uwagę.